Nie przechwalaj się tym, co będzie jutro, bo nie wiesz, co się zdarzy dzisiaj. Niech cię inni chwalą ani Twoje usta. Ktoś obcy ani własne wargi. Ciężki jest kamień i nie mniej waży piasek, ale cięższy jest od nich gniew głupca. Okrutna jest zapalczywość, straszliwy jest gniew. A kto może ocalić wobec zazdrości? Lepsze jest jawne upomnienie niż ukrywana miłość. Rany zadawane przez kochającego wynikają z wierności, ale pocałunki nienawidzącego oznaczają zdradę. Syty depcze plaster miodu, ale dla głodnego i gorzki pokarm jest słodyczą. Jak ptak opuszczający swe gniazdo, tak człowiek porzucający swój kraj. Olejek i kadzidło rozweselają serce, a przyjaźń cieszy bardziej niż własne pomysły. Nie porzucaj swego przyjaciela ani przyjaciela twego ojca, a w dniu nieszczęścia nie będziesz musiał iść do swego brata. Lepszy jest bliski sąsiad niż daleki brat. Bądź mądry, mój synu, rozwesel moje serce, abym dał odpowiedź temu, kto mi urąga. Rozważny dostrzega zło i chowa się przed nim, niedoświadczeni zaś idą przed siebie i ponoszą szkodę. Od tego, kto poręczył za obcego, żądaj płaszcza, weź od niego zastaw za nieznajomego. Kto rano głośno błogosławi bliźniego, tego słowa zmienią się w złożeczenie. Dach przeciekający w dzień deszczowy podobny jest do kłótliwej żony. Kto chce ją uspokoić, ucisza wiatr, a oliwę zbiera w rękę. Żelazo ostrzy się żelazem, a człowiek doskonali siebie przez kontakt ze swym bliźnim. Kto dogląda drzewa figowego, spożywa jego owoce. Kto czuwa przy swoim panu, doznaje szacunku. Jak w lustrze wody twarz jest blisko twarzy, tak serce przybliża osobę do osoby. Jak nienasycone są kraina umarłych i otchłań, tak niezaspokojone są oczy człowieka. Srebro próbuje się w tyglu, złoto w piecu, a człowieka przez słowa uznania ze strony innych. Choćbyś głupca zmiażdżył w muździerzu jak ziarno, nie przestanie być głupcem. Doglądaj pilnie swych owiec i z sercem podchodź do swojego stada, bo umajętność nie trwa wiecznie, ani diadem nie przechodzi z pokolenia na pokolenie. Wyrasta trawa, pojawia się zieleń, ściele się gęsto górska roślinność. Owce więc dostarczają ci odzienie. Kozłami zapłacisz za pole. Masz pod dostatkiem koziego mleka, aby wyżywić siebie, swój dom i aby mogło się nasycić twoje służące.